Tak przyznaję, że paskudna kiedyś byłam. Nazywano często nawet wiedźmą mnie. Lecz od dzisiaj twierdzę, że na lepsze zmieniam się. Znalazłam promyk światła tu na dnie. Tutaj. Bo na szczęście odrobinę magii znałam. Talent mam, gdy o te rzeczy chodzi, wiesz. I przydaje się ten dar, bo zwykle rzucam gdy nieszczęśnikom pomoc pragnę nieść.
Czar.
Żałosne, bo problemy dusz to i ból, i strach.
Ta chce być znów szczuplejsza, ten dziewczynę pragnie mieć. Czy im pomagam?
Cały czas, och jak pochłania mnie to, bo żal mi dusz.
Które stojąc przy mym kotle o zaklęcia proszą mnie, więc pomagam im.
I już. Raz na moją prośbę płacz, dusza nic nie mogła dać.
Jasne, że na karę się skazało ją.
Choć płynęło parę skarg, jestem święta, to nie żart.
Kto nie wierzy,
Ten robi błąd. No to co, zgoda?
gdy zostanę królewną, nie zobaczę już sióstr i ojca.
No tak, ale zdobędziesz swojego mężczyznę. Życie jest pełne trudnych wyborów.
Wszyscy to wiedzą.
<laughs> I jeszcze jedna rzecz, ale niezwykle ważna. Jeszcze nie omówiłyśmy kwestii zapłaty. Ale przecież ja nic nie mam.
Ja nie chcę zbyt wiele, to zapłata symboliczna, drobiazg nawet nie poczujesz.
To, czego od ciebie chcę, to twój głos. Ale jak bez głosu przekonam?
Masz jeszcze urodę, śliczną buzię, no i doceń to, co jest najważniejsze dla kobiety.
Język ciała!
Mężczyźni tam nie lubią trajkotania. Plotkarstwo ich właściwie nudzi dość.
Oczekuje się od pań, żeby oszczędzały krtań.
By milczeć niż bez sensu palnąć coś, daj spokój.
Nie licz na wyrażenia w konwersacji,
Zamkniętą przy mężczyźnie trzymaj twarz.
bo gdy milczysz, wtedy on sam uderza w czuły ton.
No i widzisz, że go nagle w garści masz. No chodź tu, duszo biedna, już chodź.
Nie bój się, uczyń to, bo niewiele mam już czasu, o ceny nie martw się, jest niska. Tylko głos.
Ach, zrób duszyczko ten krok, powiedz, że tu.
Gdy przez most się pragniesz dostać na wyśniony drugi brzeg, musisz zawsze płacić myto, masz cyrograf, podpisz się. Teraz, chłopcy, wreszcie mam jej głos. Największe szczęście to był Lepszy mój krok.